Cześć, witam Was na recenzji monitora od AOC Q2577PWQ. Także standardowo od budowy monitora zaczynając. Nie mam tutaj wielkich zastrzeżeń, lecz monitor trochę się kołysa. Z tego powodu, że w podstawie wmontowane jest takie podwyższenie, które jest obrotowe. Dzięki temu możemy łatwo obracać nasz monitor, ale po prostu wtedy bardziej się kołysze. Jeżeli chodzi o funkcję pivota, no to działa tutaj wszystko bez zastrzeżeń. Wygląd monitora jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. Mi się podoba, jest przede wszystkim nowoczesny. Na pudełku podczas rozpakowania mogliście zauważyć niewielkie ramki. No i niestety takie one nie są, czego można było się spodziewać, ale są naprawdę niewiele większe. Dosłownie ramka zajmuje tyle miejsca, czyli i tak ten ekran mamy po prostu, że tak powiem, rozpycha się w tym monitorze. I ta ramka czy tak, czy tak jest naprawdę bardzo malutka, także tutaj wielkiego rozczarowania nie ma. Z rzeczy, które zauważyłem podczas testowania, to fakt, że monitor się po prostu nagrzewa, co jest w sumie dziwne, ponieważ tego nagrzewania nie było na przykład w monitorze gamingowym od AOC 144 Hz. To, czego także nie wspomniałem podczas rozpakowania, to że monitor jest w rozmiarze 25 cali, dosyć w zasadzie niestandardowym rozmiarze, gdyż 24 jest takim standardem, że tak powiem, jest popularne po prostu. Także myślę, że jest to wielkość idealna. I według mnie i dla mnie przede wszystkim jest to wielkość idealna, 25 cali. Nie jest to ani za mało, ani za dużo. Jeżeli mamy małe biurko, to jest to, powiem, taki maksimum. Monitor idealnie nadaje się do montowania, do obrabiania zdjęć, do gier trochę mniej, o czym będzie później, ale przede wszystkim do montowania jest idealny. Zmontowałem na nim dwa takie dłuższe filmiki z wyjazdu i powiem, że jest naprawdę bardzo komfortowe. Chodzi mi dokładnie o to, że jest naprawdę bardzo dużo miejsca na poszczególne okna i linie czasu w programie, bo to, jak wiecie, ta rozdzielczość jest większa i po prostu wszystko jest mniejsze i bardziej wyraźniejsze i wygodnie przede wszystkim się montuje. O czym jeszcze nie wspomniałem wcześniej, to fakt, że ta podstawa bardzo mocno się palcuje i te odciski palców naprawdę mocno widać. Ciężko je po prostu zetrzeć. Trzeba naprawdę mocno szorować, żeby to zniknęło. Jeżeli chodzi o samą matrycę, tutaj nie mam kompletnie żadnych zastrzeżeń. Podświetlenie monitora jest idealne, gdyż na czarnym tle nie ma żadnych bielszych przebarwień wokół ekranu. Kolory są naturalnie nasycone, bardzo ładnie to wszystko wygląda, zresztą sami możemy sobie wyregulować w ustawieniach karty graficznej, ale nie są one tak wyblakłe, znaczy w ogóle nie są wyblakłe, ale nie są aż tak bardzo wyblakłe jak w monitorach gamingowych, szczególnie jak w tym modelu, który testowaliśmy, że tak powiem, monitor wcześniej. Monitor posiada tą technologię, tutaj jest napis, ale w tej chwili tego nie widzicie.
technologię flicker free, czyli po prostu, że nie ma tego mrugania, nie ma widocznego odświeżania na ekranie. W zasadzie to <laughs> ja mam o wiele starszy monitor, ten, który jest tutaj. Wręcz jest tam bardzo stary, bo ma pewnie już około 6 czy 7 lat, a na nim migotania także nie widać, także nie wiem dokładnie, o co chodzi właśnie z tą technologią. Niby nie jest to monitor gamingowy, ale wspomnę tutaj o jednej rzeczy, a mianowicie rozmazowaniu się po prostu gry podczas szybkiego przesuwania myszką. Na filmie tego nie będzie tak widać, ale porównując do mojego starszego monitora, który także jest 60 Hz, to rozmazywanie jednak jest o wiele mniejsze. Ten monitor do CS-a, czyli do gry bardzo szybkiej, no żeby nie powiedzieć się nie nadaje, jest po prostu gorszy niż konkurencja. Kąty widzenia monitora są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Zresztą widzicie, nie mamy praktycznie żadnego przebarwienia, może troszkę tam się z prawej strony ekran przyciemnia, ale tutaj z każdej strony wszystko jest po prostu idealnie. Tak samo kontrast jest naprawdę bardzo ok. Czarny jest czarny, biały jest biały przede wszystkim, jednak to w moim monitorze ten biały jest po prostu żółty. Tutaj jest faktycznie, no biały po prostu jest biały, tak? <laughs> Po prostu wszystko wygląda na nim naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Także podsumowując, jest to monitor, w zasadzie jest to pierwszy monitor, który testowałem i który chciałbym zamienić za mój monitor, czyli po prostu żeby był to mój monitor domyślny i żebym na nim codziennie pracował. Do tej pory żaden z monitorów nie był tak idealny jak ten. Raz to kolory były bardziej wyblakłe, drugim znowu kolor czarny był praktycznie szary i nie dało się tego w żaden sposób zmienić, więc też był nie taki, jakbym po prostu chciał, a ten spełnia wszystkie moje wymagania, ale trzeba mieć to na względzie, że po prostu ta rozdzielczość jest wyższa i gdy macie starsze karty graficzne, no to niestety w grach będziecie mieć bardzo mało FPS-ów, praktycznie 50% FPS-ów ucina ta wyższa rozdzielczość, także musicie się z tym liczyć. Także myślę, że to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, no i cześć.